Cześć, ja jestem Bartek i dzisiaj zrecenzuję dla Was budżetową wersję noża od firmy Spyderco, czyli Spyderco Efficient. Zaczynamy. Spyderco Efficient to kompaktowych rozmiarów nóż, który swoje miejsce znajdzie w niejednym EDC. Oferuje bardzo dobry stosunek ceny do jakości. Można zakupić go już za cenę 320 zł. Głownia tego noża została wykonana w profilu drop point ze stali 8Cr13MoV. Stal ta jest uważana za stal budżetową, jednak jeżeli chodzi o firmę Spyderco, nie musimy bać się o jej jakość, ponieważ są oni mistrzami obróbki cieplnej. Jeżeli chodzi o jego ergonomię, to muszę przyznać, że nie trzymają wygodniejszego noża. Pomimo niewielkiego rozmiaru, wyżłobienia na palce zapewniają komfortowy chwyt, nawet u osób z dużymi rękami. Nóż jest blokowany za pomocą liner locka, natomiast otworzyć możemy go przy pomocy Spider Hole. Wymiary noża. Długość całkowita 18 cm, długość złożonego noża 10,4 cm, długość ostrza 7,6 cm, grubość ostrza 3 mm. Jeżeli chodzi o jego wagę, jest to 116 gramów, więc bardzo, bardzo niewiele. A szlif, który zastosowano w tym nożu, jest to szlif płaski. Dobra, sprawdzamy, jak nóż poradzi sobie z kartką. Jak widzicie, jak masełko, dosłownie. Paracord bez żadnego oporu. Sznurek jutowy. Ta sama sytuacja. Struganie patyków. Jak widzicie, radzi sobie bardzo, bardzo ładnie. Wiórki na ognisko też nim przygotujecie. Jeszcze raz patrzymy kartkę. O.
No i jak widzicie, po takich rzeczach jak struganie drewna, cięcie sznurków, gdzieś na naszym ostrzu pojawiły się spoty, w których nóż się trochę stępił. Natomiast stal 8Cr13 MOV ma to do siebie, że jest dosyć prosta do naostrzenia, także nie jest to jakiś duży minus tego noża. Zobaczmy, jak możemy nim operować w rękawiczkach. Jak widać, bez problemu jesteśmy go w stanie otworzyć lewą ręką. Tak samo. Natomiast strzelać z palca, tak jak typowo spyderco, ja nie jestem w stanie, nawet bez rękawiczek, zobaczcie. Chodzi on dosyć ciężko, ale jest naprawdę przyzwoicie. Także jak widzicie, jest to na pewno ciekawa, ciekawa opcja od firmy Spyderco. Mocno budżetowa, jednak no jest to na plus moim zdaniem, że nawet takie firmy jak Spyderco mają swoją budżetową linię. Jeżeli chodzi o fidget factor tego noża, no to jest on rzeczywiście słabszy. Z kciuka otwiera się go całkiem przyjemnie, natomiast z palca od dołu jest już to o wiele, o wiele cięższe. No i też sama tak zwana akcja tego noża nie jest jakaś wyśmienita. Próbowałem go rozkręcać, nasmarować smarem, natomiast niewiele to dało. Taką też wadą, która może dla części osób być wadą, bo nie dla każdego, jest to na pewno to, że sam nóż jest skręcany na torksy dziewiątki, a nie tak jak większość na ósemki i szóstki. No i kolejną wadą jest waga, która w przypadku tak małego noża jest dosyć, dosyć spora. Jednak ogólnie rzecz biorąc, jak na nóż składany, nie jest ona jakoś bardzo duża, dlatego tutaj ta waga moim zdaniem jest po prostu wadą dla niektórych osób, a dla niektórych może być zaletą. Jeżeli chodzi o inne zalety, to na pewno wspaniała ergonomia. Ten nóż naprawdę trzyma się bardzo, bardzo wygodnie. Mamy tutaj dobrą budżetową stal, jednak mimo to, że jest ona budżetowa, no to Spyderco postarało się z samą obróbką tej stali. Estetyka projektu też jest bardzo, bardzo ciekawa, w szczególności ten klipsik. Sam klips nie jest agresywny, ale dobrze trzyma spodnie, dlatego to też zaliczam do plusów tego noża. No i ostatnim plusem jest to wielkość, bo ten nóż naprawdę będzie kompaktową opcją. I to by było tak naprawdę wszystko w tym odcinku. Dzięki za oglądanie, widzimy się już niedługo. Dawajcie znać w komentarzach, czy podoba Wam się ten nóż. Dawajcie też swoje sugestie, jakie noże chcielibyście, żebym przetestował. Jeżeli trafi się coś ciekawego i powiedzmy w moim budżecie, no to będę w stanie to kupić i dla Was zrecenzować, przetestować. Dzisiaj to wszystko. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć!